Dzień dobry kochani, witam się z Wami serdecznie. Ja od rana pichcę w kuchni, ponieważ zostałyśmy z Zuzanką w domku. Śnił mi się sernik. I postanowiłam zrobić sernik na zimno, ponieważ szczerze mówiąc to jest jedyny sernik, który mi wychodzi. Serniki pieczone niestety mi opadają, nie wychodzą, są okropne. Mam w planach zrobić na święta, ale chyba trochę mi szkoda sera. Także robię sernik na zimno, w piekarniku podpiekam spód ciasteczek i masła. Jedziemy zaraz na budowę, ponieważ budowa już ruszyła pełną parą. Jesteśmy, no myślę, że już tak w połowie. Później Wam pokażę, co tam już się zadziało. Jestem niesamowicie szczęśliwa, ponieważ to są już ostatnie podryki moje w tym domu. Myślę, że jeszcze zostaniemy z tydzień, półtora. Ja już większość rzeczy popakowałam, tak 3/4, tak szczerze mówiąc. Więc jak chcę coś upiec w kuchni, okazuje się, że nie mam odpowiedniej brytwanki, nie mam pędzelka, nie mam mieszadełka, nie mam już większości rzeczy, zostały jedynie artykuły spożywcze, z których no, korzystam i chcę je wykorzystać. Zabawki Zuzi są wywiezione, zostały tylko najważniejsze. Moje ciuchy, słuchajcie, w ilości worków 45 zostały wywiezione i zostały dwie takie małe szafeczki. 45 worków. Ale spokojnie, już robiąc porządki w szafie wyhaczyłam, czego mi brakuje, także wyprzedaże nadchodzę, czekam na Was. A wcześniej Black Friday, ale ten Black Friday to pewnie wiecie, jak będzie wyglądał. Cieszę się niesamowicie, słuchajcie, tyle się działo w ostatnim czasie u mnie i dobrego, i złego, ale no nieważne. Nieważne, nie będziemy mówić o tym, co przykre. Myślę, że każdy teraz ma słaby okres. No ale remont, powiem Wam szczerze, że remont, przeprowadzka, praca na etat i opieka nad dzieckiem na jedną osobę to jest ciut za dużo. Zwłaszcza jak na remoncie się nie znamy i o wszystkim trzeba czytać, zapoznawać się i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli chodzi o odbiór mieszkania od dewelopera, wiecznie są reklamacje, wiecznie są przepychanki i wiecznie są problemy. I dziś właśnie w sprawie takiego jednego problemu jadę. A i szczerze mówiąc, jeżeli jesteś kobietą, nie znasz się na remoncie, to cię mają w dupie. Za przeproszenie, mają cię w dupie i myślą, że mogą z tobą robić wszystko. Więc niestety dopiero jak zaczyna rzucać Biorą cię na serio. To jest przykre, to jest naprawdę bardzo przykre, ponieważ jak jesteś miłą, sympatyczną kobietą, no to wszyscy cię mają gdzieś i to jest taka psychologia. Jak robisz raban, to nagle wszyscy się tobą interesują. O, okropne to jest. Natomiast jeżeli chodzi o ekipę remontową, samą ekipę <laughs> mam cudowną. Boże, słuchajcie, naprawdę. Natrafiłam na nich przez przypadek. Oczywiście w trakcie innego problemu, czyli kradzieży pieców gazowych na moim osiedlu. Poznałam pana, który remontuje domki sąsiadów i on powiedział, że z przyjemnością zajmie się moim domkiem, a w dniu następnym miała wejść inna ekipa, ale przez kradzież tych pieców niestety się wszystko opóźniło, niestety, stety. Słuchajcie, ile oni mi pomagają, nie zdzierają ze mnie kasy, traktują mnie jak prawdziwą klientkę, nie robią sobie jaj, pomagają, poświęcają mi dużo czasu, poświęcają mi czas na napisanie reklamacji, wszystko za darmo, polecają mi rozsądne rozwiązania. Naprawdę, czasem mam wrażenie, że ten aniołek, którego tutaj noszę, on naprawdę mnie strzeże, bo ja mam takie głupie szczęście. Dużo się złego dzieje w moim życiu, ale ja zawsze po prostu upadam na cztery łapy. Zawsze. I naprawdę zawsze. I tak sobie się zastanawiam, że naprawdę ktoś musi nade mną czuwać, bo to jest niesamowite. Gdyby weszła tamta ekipa, to ja bym sobie z tymi reklamacjami nie poradziła, może nawet bym nie zgłaszała, bo nie przyszłoby mi do głowy, że to jest nieprawidłowość po stronie dewelopera. Wiecie, ja się na tym nie znam. Totalnie się nie znam. Ja się znam na wykończeniu. Znam się. Idę do sklepu i po prostu wybieram ciuchy. O, któż to idzie?
Ja chciałam pomóc.
Piżamkowy? Pomóc chciałaś?
Tak.
No dobra, to mieszaj ciasto.
10 nocy.
Tu jest ciacho.
Cicho.
No, mieszasz? O! To mieszaj, kochanie. Przepraszam, Zuzia jest jeszcze w piżamce. Mamy dzisiaj leniuszka. Czekaj. O. Ja już jestem troszeczkę spód się od ciastek przypiek. O! <laughs> Co to? Mama opowiada, jakie mamy szczęście. Szczęście w nieszczęściu mamy tak naprawdę za każdym razem, słuchajcie.
Mamy szczęście w nieszczęściu. Także w sumie z dwojga złego to dobrze, prawda? Także tak, niedługo się wyprowadzamy. Cieszę się, wierzcie mi, przeogromnie. A od momentu, kiedy zaczęłam kupować dodatki do mieszkania, pierdoły, wiecie, deski, dywaniki, szczotki, wazony, no to naprawdę zaczęłam się na fest jarać tym mieszkaniem, ponieważ no, wybieranie kranów dla mnie no, nie jest tak ciekawe, jak wybieranie na przykład wazona na komodę. No, może to płytkie, ponieważ wszystko jest moje i o wszystko muszę zadbać, no to bardziej mnie cieszy jednak wybieranie świeczek i wazonów, kanap, mebli, niż na przykład płytek. Bo po prostu idę do sklepu z płytkami i ciachu, ciachu i wybieram. Tak?
Tak.
A Zuzia mi pomaga, prawda?
Tak.
Tak. A Zuzia już urosła, taka duża jest i mądra. Zuzia chodzi do przedszkola, prawda?
Tak.
Lubisz przedszkole?
Tak.
Ale zamknęli nam.
Tak.
Ale od poniedziałku pójdziesz.
Dobrze.
Tak? To mieszaj ciacho. Mieszaj, mieszaj. Także ja już mam dużą pannicę. Jest niesamowita, jest taka grzeczna, jestem z niej taka dumna, słuchajcie.
Nie mogę mieć.
Jest cudowna. Mama ma mieszać. Zaraz wyjmujemy ciacho i wykładamy tą masę serową. Pewnie zastanawiacie się też, dlaczego nas mimo wszystko nie było. Dużo rzeczy się nałożyło i ten COVID, i moja praca, i brak laptopa. Słuchajcie, popsuł mi się laptop, aparat też mi się psuje, co jakiś czas się wyłącza, zoomuje, cofa. Jak będę robiła zamówienie sprzętu AGD, to muszę też zamówić nowy aparat, bo nie da się na nim jechać na dłuższą metę. Natomiast laptop należał mi się z pracy. No ale przez tą sytuację covidowską czekałam na niego 4 miesiące, nie chciałam inwestować swoich własnych pieniędzy, bo domyślacie się, że teraz każdy grosz się tak naprawdę liczy. Więc 4 miesiące byłam no, de facto bez laptopa. <laughs> Co tam, myszko? Mama się zapatrzyła, jak mieszasz. No i to też mi pokrzyżowało plany, plus ten aparat, słuchajcie. Niestety, ale będę musiała zainwestować. Mam już wybrany model, trochę mi szkoda pieniędzy. No ale no, nie mam wyjścia, tak naprawdę to nie mam wyjścia, ponieważ ja z telefonu nie umiem nagrywać, szczerze mówiąc.
No i wszystko się naraz popsuło. Mało tego, słuchajcie, 2 dni temu mam pralkę ładowaną od góry. Wyłącza mi się pralka raz, drugi, trzeci. Patrzę, pokrywa otworzyła się w trakcie prania. Totalnie zablokowało mi pralkę. Popłakałam się z tej bezsilności, ponieważ mieszkanie sprzedałam z pralką. Pralka musi być dla nowych lokatorów. No i wiecie, nie uśmiechało mi się kupować im pralki, wyprowadzając się już. Przyjechał mój tata, przez godzinę narzekał, że nie wie, jak to zrobić. Wszędzie w necie piszą, że pralka już jest na straty, ponieważ nie opłaca się tak naprawdę wymieniać rzeczy, no bo jak się dostać do tego bębna? Słuchajcie, ja nie wiem, jak mój tata to zrobił, ale pralka działa. Wydobył pranie, naprawił bęben i nic się nie uszkodziło. I to jest właśnie to szczęście, o którym mówię. Wszędzie w necie pisali, że koniec, kaplica, a ta pralka działa. Ja już się boję prać, słuchajcie. Ale to mnie załamało, naprawdę, jak pomyślałam, że to są kolejne koszta do wydania i tak naprawdę dla ludzi, którzy tutaj będą mieszkali, no to mi serce pękło, ale na szczęście się udało. No, laptop, aparat, no ale obiecałam sobie taki prezent od siebie dla siebie na moje urodziny. No i to zrobię. W ogóle zastanawiam się, czy nie nagrać Wam haulu od Mikołaja. I takiego z dodatkami do domu, ponieważ mam już tego bardzo dużo. W Home and You trwa fajna promocja. Także może Wam nagram dla Was taki haul. Jedyny minus tego jest taki, że wszystko jest u moich rodziców. A u rodziców nie bardzo chcę nagrywać, więc może być ciekawie, chociaż jak moja mama pójdzie do pracy, powinno się udać. A już Mikołaj przyszedł. Zuzia, zobacz! No ty! Mikołaj już przyszedł. Więc mogę Wam taki poradnik z prezentami dla trzylatka pokazać. Mało tego, robimy w tym roku swój kalendarz adwentowy. W tamtym roku Zuzia miała czekoladki. A ja w tym roku zamówiłam dla siebie kalendarz z lookfantastic. 2 dni temu wszystko wyjmowałyśmy z tego kalendarza. Frajda niesamowita. Ja już chyba co roku będę zamawiała te kalendarze adwentowe, ponieważ faktycznie ten z lookfantastic był superowy. Ale pomyślałam, że właśnie w tym kalendarzu zrobię też dla Zuzi kalendarz adwentowy. On jest mało świąteczny dla dziecka, ale no, w tym roku tak właśnie zrobimy. Zorganizowałam parę fajnych niespodzianek, także będziemy robić na dniach ten kalendarz adwentowy, ale mówię, on będzie mało świąteczny, no bo ten kalendarz z lookfantastic jest taki czarny.
Co, Stópko? Zuzia już jest cała w cieście. Tak? A pokaż, kogo ty masz na piżamce. Idziemy się ubierać. Dobra, my uciekamy tymczasem. Ja jeszcze przyszłam Wam powiedzieć o dwóch moich totalnych ulubieńcach, miłościach, zaskoczeniach. Boże, jak tu jest ciepło, gotuję jeszcze zupę kalafiorową na obiad. Od maja, mniej więcej od maja, kwietnia zaczęłam subskrybować pudełka. Najpierw był to I Love Box i o ile z pudełek i ich zawartości byłam bardzo zadowolona, bardzo, bardzo, to organizacyjnie katastrofa, naprawdę katastrofa. Co miesiąc, autentycznie co miesiąc miałam z nimi problemy, były telefony z przeprosinami, oj, przepraszamy bardzo. Nie chce mi się już nawet opowiadać generalnie o zapleczu tej firmy, natomiast było słabo, naprawdę było słabo. A już ostatnie pudełko, nieważne, omińmy ten temat, ale dzięki właśnie tej subskrypcji poznałam krem, na który bym się nigdy nie zdecydowała. Zoomuj się, oż. Widzisz, nie zoomuje się nam, nieważne, przeczytam Wam. Basiclab, krem nawilżający do twarzy, lekka konsystencja od pierwszego miesiąca życia. 99% składników pochodzenia naturalnego, 75 ml. I pomyślałam sobie, że ten krem, no jak to krem, on absolutnie do niczego nie będzie się <laughs> nadawał. Ale otworzyłam go, ponieważ mam bardzo dużo zapasów kosmetyków przez kalendarze adwentowe, przez te pudełka, plus za jakieś tam bieżące zamówienia. I słuchajcie, on mnie oczarował od pierwszego użycia. Ja dawno nie miałam tak cudownie nawilżonej skóry. Przepięknie się wchłania ten krem, przepięknie rozmarowuje. Używam go na noc, bo nakładam go większą po prostu warstwę, ale spokojnie pod makijaż również się nada. Możemy go użyć na ciało, możemy go użyć na nogi. Ja akurat teraz nie mam problemu z przesuszoną skórą, ale jakiś czas miałam i on mi bardzo pomógł. Używam go co noc na serum, co noc go autentycznie używam i powiem Wam, że jestem totalnie oczarowana tym kremem, ponieważ nie dość, że nie zrujnuje nam portfela, ma dużą pojemność 75 ml, to jeszcze działa cudownie. Naprawdę działa cudownie. Dawno nie miałam tak dobrej kondycji skóry i jestem pewna, że to jest tylko i wyłącznie dzięki temu kremowi, który jeszcze nie kosztuje fortuny. Także na pewno sięgnę po więcej produktów tej firmy.
Nie wiem kiedy, ponieważ mam bardzo duży zapas kosmetyków, bardzo, bardzo duży zapas, ale może na Black Friday będą jakieś promocje i na coś się jednak skuszę, ponieważ on jest absolutnie cudowny. Boże, jaki to jest cudowny krem. Ja wiem, że jestem monotematyczna i mówię, że on jest cudowny, ale w życiu bym się nie spodziewała kremu za tak niską cenę, w tej pojemności 75 ml, że on będzie tak fantastyczny. Nadaje się pod makijaż, więc możemy go używać na dzień, możemy go używać na noc. Wchłania się i cudownie nawilża. Robi dokładnie to, co ma robić, czyli nawilża skórę. Cudownie. Drugi produkt to jest książka. Książka, która jest absolutnie przecudowna i mówimy tutaj o jadłonomii po polsku. Przepraszam. Daj buziaka. Nie ma za co. Ja Martę Dymek lubię, szanuję, korzystałam najpierw z jej bloga, później kupiłam pierwszą jadłonomię, drugą jadłonomię i te książki, jedynka jeszcze była dla mnie ok, z drugiej absolutnie nie skorzystałam. I kiedy pojawiła się na rynku trzecia część, chyba trzecia część, jadłonomia po polsku, no to musiałam ją kupić, ponieważ ja kocham kuchnię polską. Słuchajcie, ta książka to jest sztos. Ja już zrobiłam tyle przepisów z tej książki. Tu akurat mamy coś, czego nie lubię, czyli chłodnik. Awaryjne ciasto czekoladowe.
Tak.
Obłędne.
Tak.
Tak, robiłyśmy to ciasto. Pasta dla zdolnych, ale leniwych.
Tak.
Pokazuję Wam takie przykładowe przepisy. Kapuśniak.
Tak.
Wyśmienity. Podpisuję się pod tą nazwą.
Tak.
Kapuśniak absolutnie genialny. Ja mięso jem, natomiast ostatnio mocno zaczęłam je ograniczać bez żadnego planu. Po prostu zauważyłam, że faktycznie coraz mniej używamy mięsa. Mam taki etap. Za chwilę może się pojawić etap, gdzie będę jadła mięso codziennie. U mnie to jest zmienne. Natomiast kuchnia roślinna od zawsze mnie fascynuje. Fascynuje mnie zabawa ze smakami i to, jak niektóre potrawy przypominają w smaku mięso, słuchajcie. Kuchnię polską uwielbiam. To jest moja ukochana kuchnia. Owszem, lubię też grecką, lubię włoską, lubię turecką, ale nic się nie równa z polską kuchnią i sałatką jarzynową mojej mamy, z pomidoróweczką. I tu mamy fajne zamienniki, słuchajcie, naszych polskich tradycyjnych dań. Przede wszystkim produkty są łatwo dostępne. Przygotowanie jest banalne. Przepisy są fantastyczne. O!
Ta botwinka była obłędna, słuchajcie. Naprawdę była przepyszna.
Tak.
Robiłyśmy ją z półtora miesiąca temu, prawda?
Tak. Tak.
Zuzia też jak nie lubi czerwonych zup, z wyjątkiem pomidorówki, ale pomidorówka sama w sobie nie jest tak czerwona. No to muszę Wam powiedzieć, że tą też się zajadała. Ja zwracam uwagę na opis przygotowania dań. Wszystko jest bardzo dobrze opisane, bez problemu przygotujemy te produkty.
Jest zielona dupka.
Słucham? Chciałabyś tą zupkę?
Zielone. Nie.
Nie?
Zielone jest.
Czerwone jest, no. Ale lubiłaś ją.
Nie.
Kolor u dzieci robi robotę. Jeżeli zastanawiałyście się nad jakąkolwiek książką Marty Dymek, to ja polecam Wam zacząć od krem z kalarepek.
Lubię to. Lubię to, lubię to. Ja plutukę.
Zuzia chce krem z kalarepek. Zapewniam Wam, że nie ruszy kremu z kalarepki.
To kukacie.
Ale jest truskawka na wierzchu. Przepraszam. No ale tak to jest nagrywanie z Zuzanką. Proponuję Wam zacząć właśnie od tej książki Jadłonomia po polsku. Zbliża się gwiazdka, prezenty. Jeżeli macie kogoś, kto lubi jedzenie wegetariańskie, kto dopiero zapoznaje się z tą kuchnią, to jest zdecydowanie strzał w dziesiątkę. Jedna z lepszych właśnie książek o tej tematyce, a mam ich dużo.
Lubię to.
Mam naprawdę ich dużo.
Lubię to.
Beza.
Lubię to kukacie.
Słuchajcie, już zrobiłam raz bezę, a truskawkę.
Lubię to.
Zuzia lubi owoce generalnie i warzywa, także ona by mogła żyć na samych owocach i samych warzywach. Takich surowych oczywiście. Robiłam kiedyś bezę wegańską, wegetariańską, wegańską, bo tam... No tak, wegańska. Ale nie wyszła mi. Nie wyszła mi w ogóle i zniechęciłam się i robię jednak standardowo z białek po prostu. Natomiast wracając do mojej chaotycznej recenzji naszej Jadłonomia po polsku, polecam Wam serdecznie. Cena regularna 70 zł, ale ja ją kupiłam na Empiku za chyba 41 zł. Także cena też jest akceptowalna, przepiękne zdjęcia, przepięknie opisana. Wierzcie mi, cudowna książka. No i nie zapominajcie o tym kremie, bo no skradł moje serce, naprawdę. Rzadko kiedy jakikolwiek produkt tak bardzo przemawia do mnie. Także co, myszko? Ale ona już urosła, co? No, mama jest taka dumna z ciebie.
No dobrze, my uciekamy, zupka się gotuje. Pokażę Wam jeszcze, jak obłędnie wygląda sernik bez galaretki, ponieważ dodałam granatu ze słoika. I no powiem Wam, że nie mogę się ja doczekać bynajmniej. Zaleję go galaretką agrastową.
Nie mogę poczekać. Nie mogę poczekać.
Ty też się nie możesz doczekać sernika?
Tak.
O, lubisz sernik?
Nie kokowe.
Jaki?
Kokowe.
Kokosowy?
Tak.
Ja takiego nie robię.
Nie zielona czubka.
Zupka kokosowa?
Nie, zielona.
Czerwoną chcesz zupkę?
Nie.
Robimy kalafiorową dzisiaj. Co ty na to? Z ziemniaczkami.
Tak.
<laughs> Zuzia uwielbia ziemniaki. Ma to po mnie. Ja też mogę jeść same ziemniaki na obiad. O czymś mówiłam. O serniku, ale pokażę Wam jeszcze, co upiekłam wczoraj. Już tego nie mam, bo zostało zjedzone, ale pokażę Wam, bo nagrałam. Ja już się przygotowuję do nagrywania dla Was mniej więcej od 2 tygodni, ale za każdym razem mi aparat odmawia posłuszeństwa. Także muszę pokazywać te stare nagrania i pokażę Wam wczorajsze drożdżówki, bo wyszły obłędne, ale już ich nie ma. To co, żegnamy się, Zuzia?
Tak.
To mówimy pa pa!
Pa, pa.
Pa pa! Przesyłaj buziaczka.
Nie, nie.
Pa pa!